To jest miejsce na Borkach, które miało stać się użytkiem ekologicznym. Ze względu, może tamta część, ta część później została właściwie uległa podtopieniu, chociaż było wiadomo, że będzie tutaj wysoki poziom wód. Moi koledzy, kiedy przed laty projektowaliśmy ten park, znaczy właściwie go zmienialiśmy, drogowcy oczywiście mi nie wierzyli. No właściwie no, jest to satysfakcja, że jednak miałem rację. Niemniej, no jaka to satysfakcja, jak tutaj sterczą samotnie sobie lampy w tym rozlewisku. No a środkiem tego przechodzi alejka z płyt chodnikowych, bardzo ładnych zresztą, wyłożonych. Natomiast no, stało się tutaj przez kilka lat świetne miejsce, gdzie odbywały gody żaby trawne. No, na wszelki wypadek patrzę, czy już ruszyły, czy nie ruszyły, czy może coś zachrzęści w trawie. W zeszłym roku tutaj najprawdopodobniej ich nie było. Szukaliśmy ich, no ale długo się doczekać nie mogliśmy, jeśli były to nieliczne. To samo z żabami moczarowymi. Przed chwilą odzywał się tutaj strzyżyk, no, ale gdzieś sobie poleciał. Dzięcioł zielony jak zwykle. Wszystko jest zalane, no ale są tutaj kokoszki wodne. No, kokoszki wodne lubią takie oczka wodne. A widzicie tutaj, popatrzcie, jaka ładna, jakie ładne nam się zrobiło zabagnienie. Odzywają się też sikory, ale zimno jest jeszcze. Mimo że to połowa już marca, szybko ten czas biegnie. A teraz pójdę w dół, poszukam sobie pliszki górskiej, która właściwie już od 3 lat, 4 lat w Radomiu jest gatunkiem lęgowym.